Cześć! Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moim sprawdzonym sposobem na suszenie grzybów, a dokładniej opowiem Wam, jak długo suszyć grzyby w suszarce. Wiem, że wielu z Was, podobnie jak ja, uwielbia grzybobranie, a potem delektowanie się ich smakiem przez całą zimę. Aby jednak cieszyć się ich aromatem i smakiem przez dłuższy czas, warto je dobrze wysuszyć. Jak długo suszyć grzyby w suszarce? To pytanie często pada, gdy ktoś zaczyna przygodę z suszeniem. Przede wszystkim czas suszenia zależy od rodzaju grzybów, ich grubości oraz wydajności samej suszarki. Zazwyczaj świeże grzyby, takie jak borowiki, podgrzybki czy koźlarze, potrzebują od sześciu do dwunastu godzin, aby dobrze się wysuszyć. Cieńsze plasterki oczywiście będą potrzebowały mniej czasu, natomiast grubsze kapelusze mogą wymagać nawet do dwunastu godzin. Warto pamiętać, że kluczem do odpowiedniego suszenia jest utrzymanie stałej temperatury, zwykle między czterdzieści a pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Jeśli zastanawiasz się, jak długo suszyć grzyby w suszarce, to pamiętaj, aby regularnie sprawdzać ich stan. Najlepiej jest co kilka godzin kontrolować, czy grzyby są już suche, ale elastyczne, czy może zaczynają się kruszyć, co oznacza, że są już gotowe. Kiedy pojawia się pytanie, jak długo suszyć grzyby w suszarce, nie można zapomnieć o odpowiednim przygotowaniu grzybów przed suszeniem. Najpierw należy je dokładnie oczyścić, a następnie pokroić na cienkie plasterki. Taka forma suszenia pozwala grzybom równomiernie i szybciej wysychać, co zapobiega powstawaniu pleśni. Podsumowując, jak długo suszyć grzyby w suszarce, zależy od wielu czynników, ale z mojej praktyki wynika, że warto poświęcić na to od sześciu do dwunastu godzin, przy regularnym sprawdzaniu ich stanu. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam w suszeniu grzybów i zachowaniu ich smaku na długie miesiące. Jeśli macie inne sprawdzone metody lub pytania, dajcie znać w komentarzach. A żeby nie przegapić kolejnych porad, subskrybujcie mój kanał. Dzięki i do usłyszenia.